W tym filmie, widzowie, zrobiłem konkurs na pieniądze, więc naprawdę wydaje mi się, że warto oglądać do końca. Małe skróty z wczorajszego live'a, mianowicie dostałem fajnego donate'a, otworzyliśmy rapy boxa, 200 łapek w górę do końca dzisiejszego dnia, już jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał i przedłużając, miłego oglądania. A sponsorem filmu, widzowie, jest strona Genesis, na której znajdziecie wszystko do komputera. Na przykład tutaj jest ten fotel, który ja mam i kosztuje tysiaczka. Dodajcie sobie go do koszyka. I widzowie, z kodem KAMPERR macie 10% taniej. Na przykład przy tym fotelu to jest aż 100 różnicy. Sprawdzajcie link w opisie. Jak widzicie, mam 216 tysięcy dolarów na serwerze i zastanawiacie się pewnie, jak to się stało. Szczerze, sam totalnie nie wiem. Jako iż zacząłem od niedawna streamować i staram się robić teraz streamki jakoś o 21, na przykład dzisiaj zapraszam was o 21 na streamka, no to właśnie jakoś kurde dużo widzów mi coś tam da, tutaj zapoda, coś dostanę i kurde jakoś tak uzbiera. Przez co mogę na przykład wam w tym momencie, widzowie, wylosować 10 tysięcy dolarów na serwerze, więc zostaw lajka, suba, no i w komentarzu swój nick z Minecrafta, żebym wiedział, gdzie przesłać tą kaskę. No i wydaje mi się, że takie giveawaye będą lepsze niż losowanie jakiegoś seta czy miecza, którego muszę wam dać jakby ręcznie, tylko po prostu wam przelaję kasę i będziecie mogli sobie kupić to, co sobie potrzebujecie, więc wydaje mi się, że warto. No, więc widzowie, plan jest prosty, w dzisiejszym filmie troszeczkę klepy, chciałbym troszeczkę ulepszyć też swój ekwipunek, nie będę ukrywał, bo aktualnie no ten mieczyk 17 no nie jest tym mieczem, który mnie jakoś satysfakcjonuje, ale powiem wam, że ceny mieczy są naprawdę, naprawdę bardzo duże. No, ja bym sprzedał tą 17 i te 200 koła, które mam aktualnie, no to może tą 19 jakimś cudem bym kupił, mimo że tych mieczy jest naprawdę bardzo, ależ to mało, mało na rynku, nie? Naprawdę, no nie ma ich dużo. A miecz Supermana, no to jest taki cel na przyszłość, jak widzicie, dwa wenusowe pyły, które jeden kosztuje 250 koła prawie, więc no jest kurde drogo, jest kurde drogo. Pół bańki minimum za taki miecz na pewno trzeba dać. Ja dlatego, widzowie, na wczorajszym streamku właśnie kupiłem rapy boxa. Po prostu obejrzyjcie, co mi z tego rapy boxa wypadło. Dobra, widzowie, poproszę tutaj pozdro i ty na klip na odcinek robimy, no bo naprawdę jest to legendarny streamek. No i otwieramy rapy boxa. Mam nadzieję, że tutaj jak wszyscy tutaj napiszecie pozdro i ty, to będzie naprawdę ogromny fart, że wypadnie mi po prostu no miecz Supermana, nie? Liczę na to oczywiście, że wypadł mi najlepszy miecz na serwerze. 30 zł. Jak mi wypadnie coś słabego i ktoś napisze F na czacie, to gwarantuję wam, że dostaniecie bana, więc ogarnijcie się, chłopaki. No i co? No i kurde, miejmy nadzieję, widzowie, że tutaj będzie grubo. Ukośnik odbierz, mamy rapy boxa. Jak wypadnie mi jakiś kasztan, załamka będzie. Dobra, dobra, lecimy z tym. Miecz Supermana, poszło! <laughs> Dobra, dobra, ja banuję tu każdą osobę, która F napisała ogólnie, nie? Jakby ktoś wie, <laughs> wiem, że nikt nie pyta, nie? No, więc no, pech jak zwykle, rapy boxy no nie oddają mi, wiadomo. Chociaż ja wiem, że nie zawsze wypada to, co jest najlepsze, no i mi jeszcze nic nie wypadło, co jest dobre w ogóle na tym serwerze po tej aktualizacji z nowymi setami, więc jakby no dalej, dalej czekam na to, żeby mi coś fajnego jednak wypadło. No i dodatkowo, widzowie, od widza o niku Grande Pele dostałem naprawdę niesamowitego donate'a, którego po prostu też sklipowałem na live'ie, no bo mnie o to poprosił, więc żeby być fair, pokażę wam też tutaj, co dostałem. Nagrywanko, widzowie, wam włączyć od Vandersara, który zarzuca w tym momencie itemy Supermana, jakieś spodnie Supermana, miecze Kubira, 16 merkurowych pyłków, ile seta Tobiasza. No nieźle, nieźle, nieźle. Jeszcze tutaj dokłada buty Flesza i on to daje, widzowie, największy donate chyba. Największy donate na rapach od Van der Sara, Grande Pele. Nie no, dziękuję bardzo, dziękuję ci, stary. Dziękuję, dziękuję. Nie no, to jest to. Chłop jest bogaty, dziękuję ci, Grande. Dzięki, Van der Sar. No, więc naprawdę, itemy potężne. Już sobie sprzedałem tam niektóre rzeczy, po prostu, żeby mieć więcej kaski. Zostało mi aktualnie, nawet nie wiem, co mi zostało. Jakieś tam itemy Tobiasza widzę, jakieś tam Mikolsa, tutaj spodnie dwudziestki. No to jak widzicie, no troszeczkę tych itemów jest. Muszę to posprzedawać właśnie po to głównie, żeby no mieć kasę tutaj na ulepszanie ekwipunku i mieć kasę po prostu na rozdawanie dla was. No bo nie będę ukrywał, że na przykład na wczorajszym streamie wylosowałem ponad 100 tysięcy dolarów, więc no jest sporo, jest sporo, jest naprawdę ciekawie. Ej, spodnie Supermana to są najlepsze spodnie na serwerze i ja jedną parę mam i ciekawi mnie, ile takie spodnie w ogóle mogą kosztować tak w sumie, bo ej, nie zastanawiałem się nad tym. Spodnie Batmana kosztują 80 tysięcy? To jest niemożliwe, nie. 60 tysięcy. Widzę, że itemki najlepsze tego Supermana są. Za 60 koła spodnie sprzedać, ej, szczerze, ja bym był zadowolony i chyba widzowie tak zrobię, więc nawet rynek wystaw za 65 koła nawet wystawię i może się sprzedadzą, jak się sprzedadzą, będę bardzo zadowolony, no bo no nie będę ukrywał, że 65 koła w mojej sytuacji aktualnie, gdzie każdy grosz się przyda na ulepszenie ekwipunku, no to się przyda, no nie, no co tu mogę więcej mówić. O, właśnie tu jest Grande Pele, widzowie, to od niego tutaj wszystkie donaty są, to dzięki niemu tak naprawdę są teraz giveawaye na pieniądze, więc bardzo dziękuję bardzo mu. No i co? No i teraz będę musiał, widzowie, ulepszać oczywiście tego astronautę, no bo te losowanie tych run trzeba wbijać, 100 fragmentów kosmosu, no trzeba mocno tego kupić, naprawdę bardzo dużo tych fragmentów kosmosu potrzebuję aktualnie, więc będę je skupował teraz w całkiem sporej ilości od widza. No jestem też ciekawy, czy jakieś nożyce są na sprzedaż. Niestety nie. Wczoraj, widzowie, kopałem nożycami levelu 20, no to cały blok wełny kopany naraz, no to daje 9000 dolarów, nie? Najlepsze nożyce, więc no jest, kurde, potężna różnica. Dobra, no co, widzowie, nie ma co przedłużać, lecimy się poklepać może, znajdziemy sobie może jakąś flaga czy coś. Ja idę ogarnąć sobie ekwipunek pod klepę, no i lecimy z tym. Ogólnie jest giga grubo, widzowie, mianowicie jest godzina 14, czyli już ludzie wracają powoli sobie ze szkoły i wszystko fajnie. Aktualnie na boksie gra jakoś 600-500 osób, co nie? I zobaczcie to, są odpalone tylko 2 CH po 250 osób, więc wydaje mi się, widzowie, że na linii PvP jakoś w tym miejscu powinno być naprawdę grubo. Wydaje mi się, że wszystkie generatory będą tak naprawdę tutaj zajęte, a nie, jednak nikt nie kopie. Ej, o co chodzi? Dlaczego nie ma ludzi na klepę? Odpalam sobie te hitboxy oczywiście, no i miejmy nadzieję, że tutaj kogoś, no kurde, zabijemy sobie. Tu jest jakiś ziomal, ale on od razu mi odleci, jak tylko usłyszy, że ja tu jestem. Siemano, mordeczko. Nie wiem, jak ci spuścić łomot. Nie, on walczy, walczy, walczy równo. Tylko muszę go jakoś sensownie w koba dać. Chociaż już, kurde, jest nieciekawie. Ja nie mogę tak się dłużej bić w jednym miejscu, bo wtedy, kurde, widzowie, Nie wiem, ta ranga twórca jest taka jak płachta na byka, nie? Świeci się jak psu jajca, na różowo, tak żadna inna ranga się tak nie świeci. I goście wiedzą, że już tutaj trzeba atakować po prostu, nie? Przez co no, to jest najgorsze, to jest najgorsze. O Jezu, ale teraz naprawdę zrobili tą aktualizację tej wełny i tutaj, no to jest taka zadyma, że szok. Mnie to ciekawi, widzowie, tak szczerze. Tutaj brakuje planetki, nie? W tym miejscu powinna być szara wełna, moim zdaniem. Szara wełna tutaj jak byłaby taka klepa, że szok, nie? No bo aktualnie ta planeta jest, kurde, pusta. Ale w sumie, ej, powiem wam, że to ogólnie może być fajny ten box PvP, taki na rapach, że te wyspy to, no może być takie ciekawe, że właśnie im więcej tych wysp będzie, tym będzie bardziej ciekawie, no bo aktualnie jest ich tam, kurde, dosłownie kilka, ale jakby tak zrobili wszędzie dosłownie, bo w każdej chwili będzie można dodać nowe te wyspy, w sensie te planety, będzie można tak latać sobie, no i kurde, fajne, fajne. Ale też jest już fajny, kurde, moment taki grania, no bo minimum to coraz więcej ludzi właśnie ma już miecza Tobiasza. Wszędzie, gdzie się zobaczysz to miecz taki Tobiasza, to kurde jest już gdzieś, nie? A wcześniej to był taki rary item, że no mało kto go miał. Fajnie. Ale nie fajnie będzie, na pewno jak będzie trzeba będzie czekać na kolejną aktualizację, kurde, jakieś 3 tygodnie. Wtedy nie będzie fajnie. Powiem wam, widzowie, że no nikogo, kurde, zabić nie mogę. Mam takie dziwne wrażenie, że po prostu no ten mieczyk 17 no nie wyrabia. Przydałoby się coś o wiele mocniejszego. Dodatkowo widzę, że mi się sprzedały te spodnie, które przed chwilą wystawiliśmy. Mam już 280 tysięcy. No i kurde, ciekawi mnie, za ile na rynku można właśnie ten najlepszy mieczyk znaleźć. No bo kurde, no naprawdę, no by się przydało. O, widzę, że dali nowe CH. Pójdziemy sobie na tą jedynkę, ten mieczyk się sprzedał, więc bardzo spoko. No i pytanie, czy coś tutaj, widzowie, no jednak ten mieczyk jest jakoś wystawiony? No nie, jest tylko Jokera i on jest za 190 tysięcy i nikt go nie kupuje, czyli jest po prostu za drogo wystawiony. Czyli tych mieczy jest po prostu mało. No bo z tym mieczykiem, no szczerze, serio czuję tak, że no brakuje tej ostrości. Tak kilka poziomów właśnie, idealnie te 6 punktów ostrości różnicy między tym mieczem a tym Supermana, no brakuje, brakuje. Więc no to będzie plan na najbliższe odcinki. Mam nadzieję, że uda mi się go nawet kupić. Kurde, prędzej czy później. Może na tym streamie dzisiejszym jakoś bym zarobił na niego? Nie wiem. Nie no, tak szczerze, widzowie, jestem załamany. 16 minut już biegam, klepę się wszędzie, gdzie się da. Nie da się nikogo zabić. Albo po prostu ja mam pecha. Mam dobry mieczyk, a tu ziomal ma jakiegoś słabego seta, diamentowy mieczyk i on kurde nic dostaje, nie damage'a. Nie ogarniam tego. Strength mam, wszystko mam. Ja wiem, na czym muszę się skupić, wiecie co? Całą tą kasę, jaką mam aktualnie na swoim koncie, ja wydam wszystko na fragmenty kosmosu, więc jak ktoś ma sprzedać jakieś 10 fragmentów w górę, może do mnie śmiało pisać na Discordzie. Wezmę wszystkie i po prostu będziemy robili za niedługo wielki upgrade postaci. Tam będzie trzeba wbić sobie na pewno runę siły. Runa siły robi dużo, na pewno to trzeba wbić i może wtedy jakiś większy damage będzie, bo na razie no ja się czuję, jakbym bił naprawdę bardzo mało. I wiecie, ja biję czasami nawet takich słabszych graczy, że po nich widzisz, że są słabsi, nie mają totemu, nie mają niczego, a ty mu nic nie zabierasz HP. O, no ten ziomal na przykład, daję mu 4 hity i on nic nie dostał, a przed aktualizacją on by na 100% zginął. Albo może ja mam jakieś wrażenie, po prostu jestem debilem. Pewnie tak, nie wyzywajcie mnie w komentarzach.
Tutaj jakiegoś Steve'ka zabiłem przy linii, bo naprawdę już nie mam pomysłu, jak tutaj kogokolwiek zabić, ale no nie, no już tutaj nawet się coś w rankingu pozmieniało, widzowie, bo plus 2 dostałem za typka, który jest żelakiem, a zawsze jakieś plus 6 chociaż było, kurde. Może ten jakoś się wypchnie za linię, jakimś cudem by się go hitnęło. Tutaj został zabity, kurde, skrzesił mi ziomal fraga, gościu mi fraga zabrał, widzowie, gościu, który miał seta Tobiasza chyba. Nie wiem, czy to, nie, no co tu się wydarzyło? Na 100% prawie go zabiłem i to pewnie był ten, nie, no co się tutaj, nie, on zginął? On na pewno zginął, miał seta Tobiasza, cały damage mu spuściłem, a gościu na jednego hita go zabił, kurde. Ja pierdzielę, ale teraz jestem zły, widzowie, bo naprawdę, no tutaj, no byłby jakiś, kurde, itemek do wyciągnięcia, ja go nawet nie zabiłem. Nie, no szczerze, załamka totalna w tym momencie. Ja tu się starałem, myślałem, że naprawdę będzie fraka tutaj. Kill zabrany, no ale zdarza się. Ja już fajerwerek nie mam, nie? Widzowie, miałem chyba 7 staków fajerwerek i wszystko wystrzelałem po prostu, latając, szukając sklepy, której tak naprawdę nie znalazłem, bo no ciężko jest kogoś tutaj zabić. Nie wiem, zobaczymy jeszcze na szybko, czy jakiś mieczyk został wystawiony, bo może został, ja bym sobie go kupił. Chociaż nie wiem, czy jest szansa. No jest mieczyk Supermana za 550 tysięcy. No to ej, wydaje mi się, że to jest dobra cena. No ale no niestety nie stać mnie na coś takiego. 550 tysięcy. Sprzedałbym ten swój może za 100 tysięcy jakimś cudem, chociaż wątpię, bo tam Jokera był wystawiony za ileś. Jeszcze raz zobaczę, za ile jest najtańszy Jokera. Za 170, to ja ten swój wystawię za 100 tysięcy. No i może zejdzie, wątpię, ale może zejdzie. No i wtedy byśmy już celowali właśnie w jakieś lepsze mieczycho, no bo jeszcze może jakimś cudem jakieś nożyce lepsze, ale nie, no nie widzę, że coś tutaj ciekawego było. Więc to co, dzięki za oglądanie tego filmu, widzimy się jutro o 15:00, wpadajcie na live'a 21:00, do zobaczenia, elo.